Jest jeszcze jedna ważna inwestycja, na którą czekają Małopolanie, tyle że już kolejowa.
Te inwestycje.
Jak, jak tu pan minister zerknąłby na, na portal Pociąg, Autobus, Góry, to znalazłby pan taką informację. dwadzieścia osiem miliardów złotych, zapamiętajcie tę sumę, jeśli się okaże, że zabraknie na Podłęże Piekiełko.
Panie redaktorze, my mówimy o limicie, na, limicie finansowym na, na budowę dróg, program budowy dróg krajowych autostrad.
Drogi, oczywiście.
Rząd podjął, pani premier Beata Szydło, pan premier Mateusz Morawiecki, odpowiedzialny za finanse, podjęli bardzo trudną decyzję o zwiększeniu limitu na budowę dróg w Polsce o dwadzieścia osiem miliardów złotych. I to jest wielka, to jest wielka sprawa, to jest wielka rzecz. Te pieniądze będą pochodziły z Krajowego Funduszu Drogowego. Natomiast co do Podłęża Piekiełko, bo o tym pan zapewne tą, tą inwestycję pan ma na myśli, panie redaktorze, to w dalszym ciągu mamy nadzieję na potwierdzenie finansowania tej inwestycji ze środków unijnych.
Tak.